Pan Zenon ma 67 lat. Jest emerytem. Uwielbia sadzenie i pielęgnowanie roślin, a na swojej działce spędza każdą wolną chwilę. Wie, że podstawą zdrowia jest jedzenie, więc uprawia własne warzywa. Ma również świadomość, że ruch pozwala zachować siły, koordynację i samodzielność na przyszłość. Dlatego dzień zaczyna od gimnastyki, dużo chodzi pieszo, a na działkę jeździ rowerem. Jednak wyczekiwana wiosna i otwarcie sezonu w jego ulubionym otoczeniu nie wyglądało jak zawsze. Od zeszłego miesiąca w drodze do sklepu musi zatrzymywać się dwa razy z powodu duszności. Dodatkowo wieczorem wokół kostek pojawiły się obrzęki. Kiedy mierzy ciśnienie, za każdym razem jest inne, a dodatkowo ciśnieniomierz wskazuje arytmię. Ponieważ niepokojące objawy nie mijały, pan Zenon usiadł do komputera i zaczął szukać, co mu dolega. Pośród wielu sugestii znalazł, że jego objawy mogą być związane z niewydolnością serca czy niewydolnością krążenia, gdyż oba te określenia w zasadzie określają podobną sprawę. Dziś powiem, czym naprawdę jest niewydolność krążenia, dlaczego nie można jej lekceważyć i jak ją rozpoznać u siebie lub u osób bliskich. Dzień dobry, nazywam się Witold Mazur i jestem kardiochirurgiem. Jeśli fascynuje Cię działanie organizmu człowieka, chcesz dowiedzieć się więcej o profilaktyce oraz objawach, diagnozowaniu i leczeniu chorób, zapraszam do obejrzenia moich filmów. Nim skupię się na analizie objawów pana Zenona, zacznijmy od zrozumienia roli układu krążenia. Mechanicznie to pompa, serce wraz z naczyniami prowadzącymi krew. W dużym uproszczeniu krew z płuc płynie do lewego przedsionka i lewej komory, następnie do aorty i narządów, wraca żyłami na prawą stronę serca, skąd pniem płucnym płynie do płuc i wraca na lewą stronę i tak przez całe życie. W spoczynku prawidłowo około 5 litrów na minutę, 6-7 tysięcy litrów krwi na dobę. Układ krążenia to nie tylko pompa tłocząca rury i rurki. To cały system łączący narządy, tkanki i komórki i mający istotne znaczenie dla całego ciała. Transportuje tlen do tkanek i odbiera dwutlenek węgla. Dostarcza substancje odżywcze i regulatorowe jak glukoza, białka, kwasy tłuszczowe, hormony czy witaminy. Odprowadza produkty przemiany materii. Reguluje temperaturę ciała. Dostarcza komórki odpornościowe tam, gdzie są potrzebne i odpowiada również za krzepnięcie krwi oraz rozpuszczanie skrzeplin w zależności od potrzeby. Kiedy ten system zawodzi, zaczynamy mówić o objawach niewydolności krążenia, gdyż niewydolność krążenia nie jest chorobą samą w sobie, a zespołem objawów. Źle pracujący układ krążenia to źle pracujące wszystkie organy.
Objawy to będzie wypadkowa niewystarczającego pompowania krwi, czyli rzutu serca, oraz zastoju krwi, czyli niewydolności wstecznej. W trakcie ruchu, głównie dla mięśni, trzeba dostarczyć więcej tlenu. Jeśli serce nie będzie w stanie tłoczyć więcej krwi, tlenu w wysiłku będzie brakowało, więc będą pojawiały się objawy duszności wysiłkowej oraz spadku wydolności. Serce to pompa tłocząco-ssąca, więc jeśli nie tłoczy, to nie zabiera. Powstaje zastój krwi. W zależności od strony, której przeważa niewydolność, lewokomorowa zastój będzie w płucach, dając uczucie duszności przy wysiłku, braku powietrza przy położeniu się oraz kaszlu. Prawokomorowa obrzęki zlokalizowane będą w najniżej położonych częściach ciała, bo jest zastój krwi. Najczęściej kostkach, a nawet i podudziach. Będzie występowało również częste nocne oddawanie moczu. Może wystąpić płyn w jamach ciała, jak w jamach opłucnej, jamie brzusznej czy w worku osierdziowym. Mogą również dołączać się objawy ogólnoustrojowe oraz mało specyficzne typu znużenie, zawroty głowy, omdlenia, zaburzenia koncentracji, nagły przyrost lub utrata masy ciała, a także objawy depresji. Powróćmy do pana Zenona. Jego objawy zdecydowanie sugerują niewydolność krążenia. Ma typowe objawy: spadek tolerancji wysiłku, duszność w trakcie chodzenia oraz obrzęki. Pozostaje zastanowić się, dlaczego ona się u niego pojawiła. Serce staje się mniej wydolne, jeśli nie tłoczy wystarczającej ilości krwi, która prowadzi oczywiście składniki odżywcze i tlen, by zapewnić tkankom taką ilość tlenu i substancji odżywczych, które one aktualnie potrzebują. W takich sytuacjach niewydolność serca będzie równała się niewydolności krążenia. Przyczyn takich może być wiele. Na przykład do serca nie dopływa wystarczająca ilość krwi przez zwężone miażdżycowo tętnice wieńcowe. Serce też potrzebuje energii do pracy. Dzieje się tak w chorobie niedokrwiennej serca. Bądź ta krew nie dopływa wcale, jak dzieje się przy zawale serca, kiedy tętnica nagle się zamyka. Jeśli pacjent przebył już zawał, zwykle po zawale wytwarza się blizna i na tym obszarze serce się już nie kurczy. Jeśli obszar tej blizny jest duży, wydolność serca spada. Mięsień sercowy może pracować słabiej, jeśli jest objęty zapaleniem. Tak dzieje się na przykład w infekcjach wirusowych, bądź gdy komórki kardiomiocytów są uszkodzone przez toksyny, jak alkohol czy narkotyki.
Podstawowym badaniem określającym kurczliwość serca jest echo serca z oceną frakcji wyrzutowej. Echo serca jest również przydatne, gdyż może stwierdzić inne przyczyny niewydolności serca, jak wady zastawek, zwężenie bądź też niedomykalność zastawek, ubytki w przegrodach serca, kardiomiopatię, a także choroby osierdzia. Komórki mięśnia sercowego mogą kurczyć się prawidłowo, a mimo tego nie pompować krwi w wydolny sposób. Jak to się dzieje? Jeśli występuje istotna arytmia jak częstoskurcz czy migotanie przedsionków, impulsy nie są rytmiczne. Serce nie napełnia się prawidłowo. Jeśli nie napełni się prawidłowo, to i nie wyrzuci krwi, jak w warunkach normalnych, czyli fizjologicznych. Co ciekawe, te arytmie mogą mieć charakter napadowy, to znaczy, że mogą występować na zmianę z prawidłowym rytmem serca. Jeśli nie odnotujemy zaburzeń rytmu w momencie, kiedy one są, kiedy występują, badanie EKG, echo serca mogą być zupełnie prawidłowe. Nie wyklucza to jednak obecności arytmii, gdyż po prostu nie została ona złapana na gorącym uczynku. U pana Zenona arytmię wskazywał ciśnieniomierz. Właśnie arytmia pod postacią migotania przedsionków została u niego wykryta w wykonanym EKG. Po wykonaniu echo serca, badań podstawowych z krwi otrzymał stosowne leczenie, dzięki któremu jego stan się znacznie poprawił. Migotania przedsionków to częsta arytmia u osób w dojrzałym wieku. Zwykle pojawia się nagle, powodując właśnie spadek wydolności, duszność, uczucie kołatania serca, a jeśli trwa dłużej, mogą pojawić się również obrzęki. Oprócz niewydolności krążenia, migotanie przedsionków powoduje również zagrożenie udarem mózgu i konieczne jest również włączenie leczenia przeciwkrzepliwego, które będzie zapobiegało powstawaniu właśnie udaru. Jeśli chcecie się dowiedzieć więcej o tej groźnej arytmii, poświęciłem jej osobny film. Przeciążenie serca i jego niewydolność może być wynikiem nadciśnienia tętniczego, otyłości czy cukrzycy. Inne schorzenia niezwiązane bezpośrednio z sercem mogą wpływać niekorzystnie na układ krążenia, jak problemy z tarczycą, zarówno nadczynność, jak i niedoczynność, anemia, zaburzenia odżywiania, np. spadek ilości białka. Wstrząs anafilaktyczny po ugryzieniu np. pszczoły będzie również powodował ostrą niewydolność krążenia. Ostra niewydolność krążenia bądź zaostrzenie przewlekłej niewydolności krążenia Mogą powodować różne przyczyny. Wymienię tylko kilka, jak infekcje, np. zapalenie płuc, biegunka i wymioty, zatorowość płucna, nadmiar płynów lub nadmiar soli w diecie. Źle dobrane leki lub ich nadmiar. Szczególnie uważajcie na niesterydowe leki przeciwzapalne zażywane bez recepty. Ich nazwy są inne, a substancja czynna jest taka sama. Kluczowe jest szybkie rozpoznanie i wdrożenie leczenia zależnego od przyczyny. Po stwierdzeniu typowych objawów niewydolności krążenia wykonuje się badania laboratoryjne, takie jak morfologię, potas, sód, CRP, TSH, kreatyninę, by skontrolować nerki, troponinę, D-dimer i NT-proBNP. To parametr charakterystyczny dla niewydolności krążenia. Wykonuje się również podstawowe badania dotyczące funkcjonowania serca, czyli echo serca i EKG. Przy podejrzeniu niedokrwienia dodatkowo wykonuje się koronarografię bądź tomografię tętnic wieńcowych. Ciężka niewydolność krążenia z powodu konieczności wykonania badań i intensywnego leczenia wymaga zwykle pobytu w szpitalu. Niewydolność krążenia to zespół objawów wynikających z poważnych chorób. Jak nie przeoczyć i wcześniej wykryć objawy? Po pierwsze, nie ignorować duszności wysiłkowej, spadku wydolności i obrzęków, a już na pewno jeśli występują wszystkie razem i nie mijają. Warto regularnie mierzyć ciśnienie tętnicze, a w trakcie pomiaru zwracać uwagę również na tętno, jego regularność, to pojawiające się serduszko. Niektóre ciśnieniomierze mają również sygnalizację arytmii na wyświetlaczu. Popatrzcie również na to. U osób z rozpoznaną niewydolnością krążenia jednym z pierwszych objawów może być szybki przyrost masy ciała przy oczywiście stabilnej diecie. Na przykład przybór 2 kg w ciągu 2-3 dni może być objawem gromadzenia się płynów i zaostrzania niewydolności serca. Nie będzie jeszcze wtedy innych objawów. Jak kontrolować wagę? Najlepiej co parę dni po wstaniu z łóżka, skorzystaniu z toalety stanąć na wadze i ją zapisać. Najważniejsze to nie ignorować objawów i zgłosić się do lekarza na czas. To może uratować Twoje serce albo serce kogoś bliskiego. Jeśli ten film dostarczył Ci choć jednej pożytecznej informacji, zostaw kciuk w górę i zasubskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.